Karol, jesteśmy na mniej więcej dwadzieścia sześć godzin, dwadzieścia siedem, może trochę więcej godzin przed twoją walką. Powiedz, jak się czujesz?
Dobrze, w porządku. Najedzony.
Najedzony? No tak, bo wniosłeś na wagę mniej niż ostatnio. To jest taki plan taktyczny, żeby być nieco lżejszym.
Wniosłem, wniosłem mniej, ale też przed chwilą akurat kolację zjedliśmy z przyjaciółmi, którzy dojechali, będą stali u mnie w narożniku, także
W porównaniu z poprzednimi walkami, jak się teraz czujesz? Myślisz, że...
bardzo dobrze, bardzo dynamicznie, wszystko jest okej.
Dobra, to co teraz będziesz robił? Jakie ostatnie, ostatnie chwile tutaj w hotelu spędzisz? Słyszałem, że jedziesz do radia i bardzo tego chcesz. Słyszałem, że to jest twoja wymarzona, wymarzona rola na dzisiejszy wieczór.
Moja wymarzona, to nie jest akurat moja wymarzona rola na dzisiaj, ale yy, takie mamy obowiązki, trzeba to spełnić i, i jedziemy dać e, piękną rozmowę w radio. No a później chyba do kina jeszcze skoczymy i tak generalnie będziemy się relaksować.
Na Bonda?
Of course.
Tak? Nie widziałeś jeszcze?
Nie, jeszcze nie. Ja myślę, że to...
A naprawdę na Bonda?
Tak, no to jest taki dobry film na odmurzenie.
Dobra, to może jutro nam ten, jutro po walce możesz opowiedzieć, jak było.
Jak, jak uda się wszystko i, i na czas tam trafimy i pójdziemy, to opowiem ci.
A zawsze tak robisz, że przed walką właśnie jakieś kino, jakieś takie coś bardziej odmurzającego?
Tak, z reguły tak to się dzieje. Tak robimy.
Dobra, to powiedz, Michał Kita zaraz dzisiaj po, po ważeniu powiedział do ciebie, znaczy nie do ciebie, zapytał się jego Juras, po co jest w K S W, on powiedział, żeby zadawać cierpienie, tak? Albo żeby pokazywać coś w tym stylu, pokazywać ból, pokazywać cierpienie, coś w tym stylu. Jakbyś skomentował jego słowa?
Znaczy, jeżeli sam chcę pokazać ból i cierpienie, to okej.
Myślę, że na sobie pokażę.
Jeżeli na sobie, to tak.
A ty zapewniasz, że pokażesz mu, czym jest ból i cierpienie?
No będę musiał w takiej sytuacji, jak tak powiedział.